Zastanówmy się nad następującym zadaniem. Na ile sposobów można wybrać zestaw n pączków składający się z pączków trzech rodzajów? Powiedzmy, że takich waniliowych, truskawkowych i wiśniowych. Tych czerwonych to wiśniowe, te różowe to truskawkowe. Jeśli, i tu mamy dwa warunki, że pączki, y, pączków tych waniliowych ma być parzysta liczba, a tych pączków truskawkowych ma być taka liczba, że będzie to przynajmniej jeden taki truskawkowy pączek w zestawie. No więc jak można rozwiązać to zadanie? Żeby je rozwiązać, najpierw pomyślmy nad jego taką łatwiejszą wersją, kiedy nie mamy tych warunków na liczbę i po prostu zastanawiamy się, ile jest w sumie takich zestawów n pączków składających się z pączków trzech rodzajów: waniliowych, truskawkowych i wiśniowych. I jeżeli mamy się nad tym zastanowić, to no pomyślmy na przykład dla, dla jakiegoś n, n równego sześć, ile, ile takich będzie możliwości. Yy, więc, więc nie wiem, te pączki możemy sobie jakoś wybierać. I co jest istotne, że, że te, to, że w jakiej kolejności wybierzemy te pączki, nie ma znaczenia. Tak jak sobie robimy jakąś taką zamianę, to, to jest to samo. I to, jak o tym możemy myśleć, to możemy myśleć w takim sposób, że te pączki w jakiś sposób sortujemy. Że na przykład jako pierwsze dajemy te waniliowe, potem dajemy te truskawkowe, a potem dajemy te wiśniowe. Że jest taka kolejność tych smaków. I jeśli tak będzie, no to ile, ile w takim razie jest tych zestawów dla n równego sześć? No możemy pomyśleć, ile jest takich pącz, ile, ile, ile może być pączków waniliowych w tych, w tych zestawach. No więc tych pączków może być od zera do sześciu, bo tyle yy, sześć jest maksymalnie, ile, ile mamy w sumie pączków w zestawie. Yy, To w takim razie dla każdej z tych liczby, dla każdej z, tych, z tej liczby pączków waniliowych w tym zestawie możemy się zastanowić, ile mamy możliwości. No i widać, że, że liczba możliwości zależy od tego, ile, ile sposobów możemy wybrać te na przykład truskawkowe, no bo tymi wiśniowymi musimy po prostu uzupełnić je do sześciu. Więc dla zera, dla zeru pączków waniliowych tych truskawkowych może być od zera do sześciu, czyli jest siedem możliwości. Dla jednego waniliowego może być od zera do pięciu, czyli sześć możliwości i tak dalej, aż do wyboru sześciu pączków waniliowych, kiedy to i truskawkowych, i wiśniowych musi być zero, więc mamy tylko jedną możliwość. A zatem jak sobie zsumujemy te wszystkie liczby możliwości, to dostajemy, że w sumie zestawów takich sześciu pączków w trzech smakach jest dwadzieścia osiem. No dobra, to, to taki jest wynik dla n równego sześć, no ale my musimy powiedzieć ogólny wzór dla, dla dowolnego n. Więc jak można to zrobić? No i żeby to zrobić, zastanowimy się nad enumeratorami. Enumeratory to są funkcje tworzące takich różnych kombinatorycznych wielkości. Więc co my tutaj mamy? Mamy jakieś trzy nawiasy. Każdy to jest po prostu suma jeden plus x plus x kwadrat plus x sześcian i tak dalej, czyli suma kolejnych potęg xów, czyli szereg geometryczny. No i wiemy, że to jest funkcja tworząca takiego ciągu stałego.
Stale równego jeden. No i jak mnożymy przez sobie, przez siebie jakieś trzy funkcje tworzące, to też wiemy, że otrzymamy inną funkcję tworzącą jakiegoś innego ciągu A N. No i teraz jakbyśmy chcieli policzyć, ile takie A N jest równe dla, ile jest równe takie A N na przykład dla n równego sześć, no to w jaki sposób moglibyśmy to policzyć? Moglibyśmy się zastanowić, no to musimy się zastanowić, co, co stoi przy, przy x do szóstej. No i żeby to zrobić, no to możemy się zastanowić, na ile sposobów otrzymamy to x do szóstej. Tak, no, skoro przy wszystkich tych x-ach, wszystkich potęgach x-ach stoi zawsze jedynka, to to liczba sposobów, na które można uzyskać x do szóstej, będzie dokładnie tym wyrażeniem, które stoi przy, które, które stoi przy x do szóstej, czyli tym elementem ciągu A sześć. No to z pierwszego nawiasu oczywiście możemy wybrać elementy od, od jeden do x sześć, czyli jeden, x, x dwa, x do kwadrat, x sześcian, x do czwartej, x do piątej, x do szóstej. No i dla każdego z tych, z tych wyborów będziemy mieć trochę inną możliwość, inną liczbę możliwości dotyczącą tego, co możemy wybrać z pozostałych dwóch, dwóch nawiasów. Jak wybierzemy sobie jedynkę, no to z drugiego nawiasu też możemy wybrać dowolną rzecz od jeden, od jeden do x do szóstej. I wtedy z trzeciego nawiasu już będziemy musieli wybrać konkretną rzecz, więc mamy siedem możliwości. Jak wybierzemy z pierwszego nawiasu x, no to z kolejnego nawiasu możemy wybrać od, wyrazy od jeden do x do piątej, no i z kolejnego, z trzeciego nawiasu też mamy tylko jedną możliwość, więc mamy sześć możliwości. Jak wybierzemy x do kwadrat, x kwadrat z pierwszego nawiasu, to, to z możliwości wyboru z dwóch kolejnych elementów z dwóch kolejnych nawiasów będzie pięć. I tak dalej, aż, aż do tego momentu, kiedy wybierzemy z pierwszego nawiasu x do szóstej. I jeśli tak wybierzemy, no to z drugiego nawiasu i z trzeciego musimy już wybrać jedynkę, więc mamy tylko jedną możliwość. No jak przesumujemy to wszystko, to wyjdzie nam, że a do A sześć jest równe dwadzieścia osiem. Czyli dokładnie to samo, co nam wyszło w tych naszych zestawach sześciu pączków. I czy to jest przypadek? No to nie jest przypadek, dlatego że jak patrzymy na to, ile jest takich wyborów, które nam dadzą x do szóstej, no to to jest dokładnie to samo, co ile jest wyborów, które nam dadzą sześć pączków. Bo wybór potęgi x do którejś z pierwszego nawiasu możemy utożsamić z wyborem tylu pączków waniliowych. Czyli na przykład jak wybieramy x do trzeciej, to wybieramy trzy pączki waniliowe. Wybór z drugiego nawiasu utożsamiamy z wyborem pączków truskawkowych, czyli jak wybieramy x, to wybieramy po prostu jeden pączek truskawkowy, a wybór z ostatniego nawiasu to będą utożsamiamy z wyborem mm, pączków wiśniowych, czyli jeżeli wybieramy x do kwadrat, to, to wybieramy dwa pączki wiśniowe. No i skoro te po przemnożeniu te x mają dać x do szóstej, no to, to, to znaczy to samo, że po wyborze tych pączków mamy dostać sześć pączków w zestawie. Więc to się dokładnie zgadza, yy, więc nic dziwnego, że A N to będzie po prostu nasze rozwiązanie. Czyli jeżeli policzymy ciąg A N i powie-, poznamy jawny wzór na ciąg A N, to wtedy poznamy jawny wzór na ilości tych zestawów pączków. No więc jak możemy to zrobić? No po prostu przeliczając te funkcje tworzące. Wiemy, że każda z tych funkcji tworzących możemy zapisać jako jeden przez jeden minus x, tak, bo to jest po prostu funkcja tworząca ciągu stałego. W takim razie mamy tutaj jeden minus x do minus trzeciej. Teraz stwierdzenie o dwumianie. Wiemy, że to jest suma wszystkich takich wyrażeń, gdzie mamy minus trzy po n razy x do n tej. Możemy się w takim razie pozbyć tego, tego pierwszego ujemnego licznika, tym sposobem na pozbywanie się ujemnego licznika i otrzymamy, że to jest suma po n z n plus trzy minus jeden po n x do n tej. I jak jakoś sobie to uporządkujemy w taki, w taki jasny sposób, to dostaniemy, że to jest n plus dwa po dwa razy x do n tej. I to suma po n, i to jest nasza funkcja tworząca, a zatem ten nasz ciąg szukany A N jest równy n plus dwa po dwa. To wyszło nam całkiem, całkiem ładna, całkiem ładna liczba, całkiem ładne rozwiązanie, całkiem ładny ten jawny wzór na tę liczbę zestawów. Możemy się zapytać, czy w takim razie, skoro jest taki ładny, to, to ma jakąś interpretację kombinatoryczną. Oczywiście, że ma, to jest taka dygresja na temat tego zadania. Jest interpretacja kombinatoryczna i polega ona na tym, że jak mamy ten nasz zestaw sześciu pączków i go sobie tak posortujemy, właśnie, że najpierw te waniliowe, potem truskawkowe, potem wiśniowe, to każdy wybór tych, tych pączków to tak naprawdę, jakbyśmy sobie powiedzieli, że to jest jakieś sześć pączków, to możemy ustalić, dokąd będą te waniliowe, potem, od, potem dokąd będą te truskawkowe i od momentu, kiedy już przestaną być truskawkowe, no będziemy wiedzieć, że są wiśniowe. Tak, czyli na przykład taki wybór jak teraz, to będą trzy pączki waniliowe, jeden pączek truskawkowy i dwa pączki wiśniowe. Hmm, czyli, czyli to, co musimy wybrać tak naprawdę, gdzie umieścimy takie granice pomiędzy, pomiędzy jednym rodzajem pączków a drugim rodzajem pączków. Yy. O, tak.
I żeby, żeby wybrać te granice, to możemy powiedzieć, że mamy w ogóle osiem możliwości, gdzie, gdzie będą jakieś rzeczy, że w ośmiu miejscach mogą być albo pączki, albo granice. I teraz po prostu musimy wybrać, gdzie, gdzie tu będą granice. I to, gdzie będą granice, już nam zdefiniuje też, gdzie będą te pączki. Tak? Jeżeli tutaj będą granice, to tutaj będą pączki. Jeśli granice będą obok siebie, na polach obok siebie, to znaczy, że na przykład danego rodzaju pączków w ogóle nie będzie. Yy, czyli, czyli mamy osiem, czyli mamy n plus dwa yy, miejsca, gdzie, mamy, gdzie możemy ustawić yy, granice. Yy, ma, ma, mamy do ustawienia dwa granice, więc możliwości mamy n plus dwa po dwa. A yy, ustawienie takich granic w jednoznaczny sposób już nam ustawia wybór tych pączków. Więc to jest interpretacja kombinatoryczna. No dobra, czyli podsumowując, yy, a, no i to było rozwiązanie tego prostszego zadania. A teraz yy, wróćmy do tego, wróćmy do tego naszego, do tego, z czego wyszliśmy. Czyli na ile sposobów można wybrać zestaw n pączków składający się z pączków trzech rodzajów, waniliowych, truskawkowych i wiśniowych. I teraz wchodzą nam te dwa dodatkowe warunki. Po pierwsze, tych waniliowych ma być parzysta liczba, a tych truskawkowych ma być przynajmniej jeden. I jak możemy odpowiedzieć na to pytanie? No możemy odpowiednio zmodyfikować te nawiasy. Tak jak wcześniej pozwalaliśmy na wybór dowolnych liczby tej, tej waniliowych pączków, a teraz mamy powiedzieć, że ich ma być tylko parzysta liczba, to możemy ten pierwszy nawias zmodyfikować w taki sposób, że będziemy mieć tam tylko do wyboru parzyste potęgi x, czyli jeden plus x kwadrat plus x do czwartej i tak dalej. Truskawkowych ma być przynajmniej jeden, więc to, jak możemy zmodyfikować ten nawias, to po prostu wyrzucić jedynkę, tak? Bo jedynka odpowiadała wyborowi zero pączków danego rodzaju, więc teraz mówimy, że skoro zawsze musimy wybrać przynajmniej jeden pączek, no to, no to tutaj się zaczyna od x, bo zawsze musi być wybór przynajmniej jednego. A ponieważ nie mamy żadnego warunku na, na te pączki wiśniowe, to tutaj nam się nic nie zmienia. No i teraz znowu musimy się zastanowić, jaką to nam funkcję tworzącą daje i jaki będzie ten jawny wzór na A N. No teraz sprawa nie jest aż taka prosta, ale zobaczmy. No ten pierwszy, ten pierwszy nawias to jest oczywiście jeden przez jeden minus x kwadrat, tak? No bo to jest funkcja tworząca takiego ciągu, gdzie mamy tylko parzyste potęgi, to po prostu yy, możemy sobie tam podstawić x kwadrat i otrzymamy do takiego zwykłego, do takiego zwykłej funkcji tworzącej na ciąg stały możemy podstawić x kwadrat i otrzymamy właśnie, właśnie taką, yy, taką funkcję tworzącą. Yy, teraz przy następnej, następnym nawiasie możemy zobaczyć, że to jest yy, też zwykłe, to jest tak jakby zwykły nawias jeden plus x plus x kwadrat i tak dalej, tylko po prostu przemnożony przez x, więc możemy powiedzieć, że jego funkcja tworząca to jest x przez jeden minus x. No a ostatni, a ostatni nawias to jest po prostu jeden przez jeden minus x.
No i teraz to, co możemy zauważyć, to że ten pierwszy mianownik rozkłada się na jeden minus x razy jeden plus x, więc to, co dostajemy po wymnożeniu wszystkiego, to jest x przez jeden minus x do trzeciej razy jeden plus x. No i teraz takim postępując tą sprytną metodą rozwiązywania funkcji, rozwiązywania równań rekurencyjnych, tak jak, tak jak mamy taki, taką postać, to już wiemy, że, że ciąg, od którego to jest funkcja tworząca, będzie w postaci jakiejś alfa plus jakiś beta razy n plus jakiś gamma razy n kwadrat plus delta razy minus jeden do n tej. Te, te współczynniki moglibyśmy wydobyć, rozwiązując, upraszczając to w jakieś ułamki proste, ale możemy też po prostu rozwiązać taki układ, układ równań, który nam wyniknie z, z po prostu zastanowienia się, ile mamy tych zestawów pączków dla, dla poszczególnych n. Tak dla n równego zero wiemy, że w ogóle nie ma zestawów pączków, no bo powiedzieliśmy, że przynajmniej jeden truskawkowy musi być, więc, więc tutaj będzie zero możliwości. Dla n równego jeden mamy jedną możliwość, bo to po prostu musi być ten truskawkowy pączek. Dla n równego dwa, no wiemy, że mamy jeden truskawkowy pączek. Yy, Nie możemy mieć waniliowych w takim razie, bo waniliowe musi być parzysta liczba, a, a mamy tylko jedno wolne miejsce, więc ten drugi pączek to może być albo truskawkowy, yy, czyli wtedy będą dwa truskawkowe, albo może być wiśniowy i będzie jeden truskawkowy, jeden wiśniowy, czyli mamy dwie możliwości. I dla n równego trzy mamy aż cztery możliwości, bo to może być, na pewno będzie jeden truskawkowy, no i oprócz tego, oprócz tego jednego truskawkowego mogą być jeszcze dwa truskawkowe, może być jeszcze truskawkowy i wiśniowy, może być jeszcze dwa wiśniowe, czyli truskawkowy i dwa wiśniowe, albo może być truskawkowy i dwa waniliowe. Czyli mamy cztery możliwości. No i jak podstawimy ten nasz jawny wzór z tymi alfą, betą, gammą i deltą, to właśnie otrzymamy takie, takie tutaj wyrażenia, więc to jest układ równań z czterema niewiadomymi i czterema równaniami, ale on jest dosyć prosty do rozwiązania, bo to jest dużo takich bardzo wyraźnych zależności. Także na przykład jeżeli odejmiemy od drugiego równania pierwsze, to uzyskamy, że dwa beta plus cztery gamma jest równe dwa, czyli że beta plus dwa gamma jest równe jeden. Teraz jak odejmiemy od trzeciego równania pierwsze, to uzyskamy, że dwa beta plus osiem gamma jest równe trzy, czyli beta plus cztery gamma jest trzy drugie. No i z tych dwóch równań to już bardzo łatwo widać, że, yy, że gamma jest równe jedna czwarta. Tak jak odejmiemy jedno od drugiego, to mamy, że dwa gamma jest równe jedna druga, czyli gamma jest równa jedna czwarta. W takim razie beta musi być jedna druga.
No i skoro już mamy takie rzeczy, to możemy to po prostu podstawić do tego równania numer dwa i otrzymujemy, że jeden równa się alfa plus jedna druga plus jedna czwarta minus delta, czyli alfa minus delta jest równa jedna czwarta, a alfa plus delta było równe zero, czyli alfa jest równe jedna ósma, a delta jest równe minus jedna ósma. No i już rozwiązanie tego równania, układu równań, yy, pozwala nam stwierdzić, że nasze A N jest w takim razie równe jedna ósma plus jedna druga n plus jedna czwarta n kwadrat minus jedna ósma razy minus jeden do n. No więc widać, że tutaj szukanie jakiejś kombinacji, interpretacji kombinatorycznej mogłoby być trudniejsze i tak naprawdę tylko te enumeratory pozwalają nam w taki prosty i jasny sposób rozwiązać to zadanie. Dlatego generalnie one się przydają. No dobra, więc to jest, to jest rozwiązanie naszego zadania i możemy być szczęśliwi, że nam się udało. Ale spróbujmy jeszcze trochę zachęcić to zadanie i zrobić trochę trudniejsze z niego. Mianowicie modyfikacja polega na tym, że teraz nie wybieramy zestawu tych pączków, tylko wybieramy pewien ciąg n pączków składający się z trzech różnych rodzajów też, tych waniliowych, truskawkowych, wiśniowych. Nasze warunki zostają takie same, że tych waniliowych ma być parzysta liczba, a truskawkowych ma być przynajmniej jeden, ale skoro to jest ciąg n pączków, no to mówimy, że, że teraz ich kolejność się liczy, tak? Czyli one mogą być, powiedzmy, że one są zapakowane w jakiś taki fikuśny sposób, I, i to, jak one są zapakowane, to już sprawia, że one są różne, tak? Czyli że to, że mamy na początku wiśniowy, potem truskawkowy, a potem waniliowy, to już sprawia, że to jest inny, inny zestaw, inny ciąg tych pączków niż jakby to na początku waniliowy, potem truskawkowy, potem yy, wiśniowy. Tak, tych kolejność pączków się teraz liczy. I jak to w takim razie modyfikuje naszą sytuację? Tak to było wcześniej, to co liczyliśmy wcześniej, to liczyliśmy kombinację, kombinację tych pączków i mówiliśmy, że to jest tak, jakbyśmy sobie od razu w jakiś sposób podsortowali te pączki. Także to na początku są waniliowe, potem truskawkowe, a potem wiśniowe. Teraz chcielibyśmy, żeby nie liczyć kombinacji, tylko właśnie liczyć dowolne ciągi tych, tych, yy, tych pączków. Czyli, yy, czyli to, co chcielibyśmy zrobić, to w jakiś sposób uwzględnić jeszcze wszystkie możliwe ich permutacje. I jeżeli chcemy po prostu uwzględnić ich permutacje, to to nasze A N powinniśmy, to nasze A N powinniśmy podzielić, prze, pomnożyć przez n silnia. No i zamiast to mnożyć przez n silnia, możemy, znaczy możemy to pomnożyć przez n silnia, po prostu wyciągając y, n silnia z, z jakby, jeżeli, jeżeli zamiast xn weźmiemy xn przez n silnia, no to automatycznie pomnożymy wszystkie te elementy yy, ciągu przez n silnia. Tak po prostu wyciągamy, wyciągamy, przed, yy, wyciągamy z tego A N yy, jeden przez n silnia, więc wszystkie te elementy w A N y, się mnożą po prostu przez n silnia, jeżeli wyciągnęliśmy to n silnia. Yy, więc w ten sposób rozważamy wszystkie dowolne permutacje. Yy, zamiast wcześniej mieliśmy kombinację, a teraz rozważamy dowolne permutacje tych, yy, tych yy, pączków. Więc, więc prawie to, o co nam chodzi. Ale czy dokładnie to, o co nam chodzi? No nie do końca, no ponieważ teraz, jeżeli rozważamy, jeżeli przemnożyliśmy po prostu przez n silnia, to uwzględniamy dowolną permutację, czyli również jako osobną liczymy taką permutację, że na przykład dwa waniliowe zamienimy ze sobą miejscami. I już mówimy, że to jest inny zestaw pączków. Ale my tych pączków z jednego rodzaju nie rozróżniamy, więc dla nas to jest ciągle ta sama, ta sama, ten sam zestaw. Więc to, co byśmy chcieli zrobić, to w jakiś sposób powiedzieć, że, że takie permutacje mm, pączków innego rodzaju są ok, ale pączków tego samego już nie, że to jest, że to będzie to samo, jeżeli spermutujemy w ramach jednego rodzaju pączków. Więc w jaki sposób możemy to zrobić? No możemy po prostu powiedzieć, że, yy, że jeżeli mamy trzy pączki, możemy się zastanowić, ile razy liczymy te, te permutacje takich, yy, te permutacje w pojedynczych grupach. Tak? Jeżeli mamy trzy pączki yy, waniliowe, to yy, moglibyśmy poustawiać te same waniliowe na yy, trzy, trzy silnia sposobów, więc musimy po prostu podzielić przez yy, trzy silnia yy, przy tym wyborze. Więc tak naprawdę to, co musimy zrobić, to przy każdej tej potędze, yy, przy każdej, w każdym nawiasie, przy wyborze danego, yy, danej, danej ilości pączków danego rodzaju, czyli na przykład jak wybieramy dwa, dwa pączki yy, truskawkowe, musimy uwzględnić to, że te, te dwa pączki truskawkowe będziemy mogli ułożyć na dwa silnia sposobów. Albo że jak wybierzemy cztery pączki waniliowe, to będziemy mogli te cztery pączki waniliowe po, ułożyć na cztery silnia sposobów i to będzie ciągle ten sam, ten sam y, układ. Więc y, uwzględniając te takie y, dzielenie, jeżeli podzielimy wszystkie te, każdą potęgę xn w tych tutaj y, czynnikach przez y, n silnia, to otrzymamy dokładnie i potem y, interesuje nas też y, element ciągu y, tego tutaj przy xn przez n silnia, to będziemy mieć dokładnie, uwzględnimy wszystkie permutacje pomiędzy y, różnymi elementami. W sensie uwzględnimy wszystkie te takie y, zestawienia pączków, które, które uwzględniają, które różnią się permutacje pomiędzy różnymi elementami, a nie różnią się permutacjami pomiędzy tymi samymi elementami.
Ok. Więc to, co tutaj tak naprawdę otrzymujemy, to nie iloczyn funkcji tworzących zwykłych, tylko funkcji tworzących wykładniczych. Więc jak możemy policzyć, co stoi przy A N? No tak samo operując po prostu na tych funkcjach tworzących wykładniczych. Więc cóż, no możemy powiedzieć tak, no zacznijmy od ostatniego nawiasu. Ostatni nawias to jest po prostu e do x. To Państwo powinni wiedzieć, że jeżeli weźmiemy jeden plus x przez jeden silnia plus x kwadrat przez dwa silnia i tak dalej, to otrzymamy po prostu e do x. Teraz jak popatrzymy na przedostatni nawias, to tutaj też mamy e do x, tylko po prostu usuwamy tą jedynkę na początku. Więc możemy powiedzieć, że to jest e do x minus jeden. No i został nam ten pierwszy nawias. W tym pierwszym nawiasie mamy tylko wyrazy parzyste, tylko wyrazy z parzystymi potęgami. Tak? Czyli tylko jeden plus x kwadrat przez dwa silnia plus x do czwartej przez cztery silnia i tak dalej. No jak możemy uzyskać coś takiego? A możemy zauważyć, że jeżeli weźmiemy, jeżeli byśmy wzięli e do minus x, to on by był e do minus x wygląda tak, że mamy jeden plus minus x przez jeden silnia plus x kwadrat przez dwa silnia minus x trzy, x do trzeciej przez trzy silnia. I tak nieparzyste elementy są, nie, elementy z nieparzystymi potęgami x są ujemne, a elementy z parzystymi potęgami x są dodatnie. Więc jeżeli weźmiemy sobie e do x i dodamy do tego e do minus x, to zauważmy, że nam się te, te elementy z parzystymi, nieparzystymi potęgami skrócą, a te elementy z parzystymi potęgami nam się zdublują. Więc jeżeli podzielimy coś takiego przez dwa, to dostaniemy właśnie tylko po prostu taki ciąg z parzystymi, z parzystymi potęgami. Więc iloczyn tych trzech nawiasów to jest właśnie e do x plus e do minus x przez dwa razy e do x minus jeden razy e do x. No i jak wymnożymy te rzeczy, to otrzymujemy e do trzy x minus e do dwa x plus e do x minus jeden. I wszystko podzielone przez dwa. No i teraz możemy zauważyć, że to jest po prostu suma y, czterech osobnych y, funkcji tworzących. I y, jak je roz, rozpiszemy sobie, to, to pierwsza to jest po prostu, y, no przepraszam, tutaj powinno być, y, mm, tutaj powinno być przez, y, tutaj powinno być przez n silnia podzielone wszystko jeszcze. Y, to jest mój błąd. Tutaj powinno być trzy do, tak jak jest, trzy do n minus dwa do n plus jeden razy x do n. Tu powinno być podzielone przez n silnia minus jeden.
Więc otrzymujemy, że ten nasz ciąg A N jest równy jedna druga razy trzy do n tej minus dwa do n tej plus jeden minus nawias Iversona n równy zero, który bierze się z tego, z tej minus jedynki tutaj, która nie jest przy x do n tej żadnym i który bierze się z tej minus jedynki tutaj. No dobra, więc to jest rozwiązanie tego, powiedzmy, trudniejszego wariantu naszego zadania. I na tym dziękuję. I przepraszam jeszcze raz za ten brak tutaj n silnie w mianowniku.